Witam Państwa bardzo serdecznie. Drodzy Państwo, podstawowym problemem tego świata, z czego sobie generalnie rzecz biorąc ludzie nie zdają sprawy, jest życie. To życie jest podstawowym problemem tego świata. Byt, istota bytu, byt sam w sobie. Gdyby przyjąć inny stosunek do spraw dotyczących bytu, to mielibyśmy na świecie porządek. Ale z racji tego, że ten zachłanny byt ma takie potrzeby natury czysto biologicznej, już bym powiedział, wywodzącej się bezpośrednio z przyrody, w której rządzi walka o przetrwanie, te problemy natury życia narastają w nieskończoność. Ja myślę, że problem natury życia to wybrzmiał już do tego, prawda, rozmiaru, jak wielki wrzód, który jak tryśnie ropą, za niedługo to zaleje cały świat już po prostu martwicą totalną życia. Dlaczego, drodzy Państwo? No bo wytworzyliśmy, prawda, to życie, wytworzyliśmy te kultury wszelkie, te wartości, nazywamy to wszystko sensem istnienia, nazywamy to życiem, a życia nie ma. No nie ma życia, no przecież wszyscy <laughs> widzą, że nie ma tego życia. Gdyby ci wielcy filozofowie sprzed 3000 lat zobaczyli, co teraz się ze światem dzieje, to by sobie te wszystkie swoje mądrości mogli wsadzić wiadomo gdzie. I mam tutaj na myśli tych wielkich Arystotelesów, tych Platonów, czy tam nie wiadomo kogo jeszcze, łącznie do czasu oświecenia, prawda, do Kanta, czy może gdybyśmy się troszkę jeszcze cofnęli do Kartezjusza, który powiedział: myślę, więc jestem. Myślę, więc jestem. A tu jest błąd wielki, bo nie dlatego, prawda, jestem, że myślę, ale to, że jestem, uzależnione jest od tego, jak ja myślę. Drodzy Państwo, profanacja Boga to jest widoczna w tym świecie oczywiście w pełni, w pełnym wymiarze. Mówię tutaj nie o boskiej istocie z nieba, czy tam z jakiejś religii. Mówię o idei. Idei Boga, czyli także idei wszechświata. Ale ta profanacja tego Boga to jest proszenie tego Boga, tego bożka w zasadzie, przyrody o to, żebym ja przetrwał, żebym ja przeżył, żebym ja tutaj osiągał sukcesy, sławę, gromadził majątek i przechodził do historii na przykład. No bo ten problem związany ze śmiercią jest tutaj widoczny. Wielu ludzi myśli, że jedyna forma pokonania śmierci to jest przejść do historii, żeby twoje imię było wysławiane na wieki wieków, prawda? Nie wiadomo po co, no ale tutaj są takie zapędy, że ktoś by chciał być Elvisem, ktoś by chciał być Michaelem Jacksonem, ktoś by chciał być tam Lewandowskim, prawda? No te wyczyny, no jak to wyczyny, no o Elvisie za kilkadziesiąt lat to już nikt nie będzie pamiętał, o Lewandowskim to szybciej, to jest pewne. W każdym bądź razie, drodzy Państwo, to jest jedna wielka pomyłka dotycząca życia. Król Pustkowia, który na starym kanale moim, oczywiście, który został objęty prewencyjną blokadą treści i zdemonetyzowany. Ja całe lata w ogóle tam, bo to 3,5 roku, prawda, prowadziłem te dialogi z widzami na temat bezsensu życia w tym świecie. Bezsens życia w tym świecie, bo życie nie zostało w ogóle dla nas przewidziane. Król Pustkowia to wielokrotnie mówił. Droga ludzkiej cywilizacji jest drogą do całkowitego zamilknięcia, do unicestwienia. Jeśli bowiem ten gatunek, nasz gatunek, w którym żyjemy obecnie, wyłonił się z jednej strony na powierzchnię z okrutnego prawa przyrody, to z drugiej strony, biorąc pod uwagę równowagę sił w przyrodzie, gatunek, który już swą drogę przeszedł, gdy wszystko zostanie policzone, używając żargonu fizyków, scenę wydarzeń opuścił. To jest nielogiczna konstatacja, wydaje się być nielogiczna, prawda? Ale ona jest w pełni logiczna. Życie nie zostało dla nas w ogóle przewidziane. Wszechświat nie przewidział dla nas życia. Nie chodzi o to, że mamy nie żyć, że mamy, prawda, nie przeżywać tego życia, istnienia, tylko że życie skoncentrowane wokół walki o przetrwanie, czyli podboju, imperializmu, kolonializmu, czy także zdobywania uwagi, prawda, ludzi, czy także gonienia za sukcesami, czy także taką zwykłą zdolnością manipulacyjną do przechytrzenia, pokonania. Nawet jeśli cię nikt nie napadnie ostatecznie z bronią w ręku, to i tak jego celem jest podbój. On przychodzi tutaj, żeby cię zdobyć, żeby cię zawłaszczyć, żeby cię poniżyć, nawet jeśli zrobi to w białych rękawiczkach. Niemcy dokonały podboju Polski takiego samego jak w 1939 roku, tylko bez jednego wystrzału i w białych rękawiczkach. A po co? Walka o przetrwanie, o prym, o dominację. To jest bezsens życia. Dzisiaj podbój gospodarczy, podbój ideowy, niewolenie ludzi w ideach neomarksistowskich i odbieranie im tak naprawdę właściwego sensu życia i zastępowanie tego sensu Lewackimi głupotami, teoriami pseudopsychologów, którzy wymyślają jakieś, prawda, to są idee tak wyabstrahowane z konkretów życia, że jeśli cierpisz, jeśli masz natłok myśli, tam zmartwień w sobie, odczuwasz niepokój, odczuwasz dezaprobatę, odczuwasz bezsens istnienia, to ostatnio widziałem takiego psychologa, podrap się po głowie, tak paluchami tutaj, prawda, weź głęboki oddech i wyobraź sobie, że tego wszystkiego nie ma. To są wszystko, drodzy Państwo, te bzdury, na które należy zwracać uwagę, żeby zrozumieć kategorię sensu istnienia. Sensem istnienia z całą pewnością nie jest walka, nie jest dążenie do dominacji, nie jest także bezczelne, powiedziałbym, panoszenie się po tym świecie w kategoriach zwiedzania, podróży, prawda, celebrowania tego życia, poszukiwanie uciech za wszelką cenę. Nie. Celem życia jest rodzenie prawdy. Rodzenie prawdy na ostatnim szczeblu ewolucji. W przyrodzie mamy walkę o przetrwanie. I ten system przyrodniczy został przeniesiony na, prawda, tak zwaną naszą kulturę, gdzie nawet ludzie, którzy uchodzą za wysoce kulturalnych, cywilizowanych, chodzą w garniturach, mają doktoraty, nawet są profesorami, działają dokładnie w tym samym modelu, żeby sobie tylko ludzi podporządkować, żeby ich skrępować, a następnie żeby dzierżyć, prawda, w dłoni berło błądzenia i trzymać tą władzę bezkresnie nad możliwie jak największą ilością ludzi. To jest jeden wielki błąd. Celem człowieka jest w ogóle wytwarzanie prawdy. On musi zostać przygotowany przez system do wytwarzania prawdy. A prawda jest, drodzy Państwo, zwróceniem się przeciwko każdej formie, która poszukuje władzy, która poszukuje dominacji, która gromadzi ludzi wokół siebie, a jak zgromadzi ludzi wokół siebie, to już jest wojna, prawda? Już się czai wojna na horyzoncie, bo zło się przyciąga. I tam, gdzie, prawda, powstało bractwo, to powstaje jednocześnie to, co jest demoniczne, jak mówił Kierkegaard. Ludzie nie byli przygotowani, zresztą takiego systemu nie stworzyliśmy, bo systemy były w naszym świecie tworzone pod format określonej idei, która została zaprogramowana przez lobby, przez specjalistów, jak ludzi niewolić, jak ich trzymać za pysk, jak, prawda, dorabiać się ich kosztem, jak ich wykorzystywać na przykład, prowadząc wojny wszelkie, no bo to zwykli szarzy ludzie ostatecznie idą na wojnę, walcząc, prawda, o jakieś idee bohatersko, a tym samym elity się dorabiają. Z tym należało walczyć. Z każdą formą cwaniactwa, manipulacji. Ten, kto próbuje położyć swoje łapy na świętym terenie władzy, wolności i prawdy, Próbując tworzyć przesądy bluźniercze dotyczące tego, że wytwarzamy jakąś obiektywną ideę, która nas zjednoczy w duchu harmonii, przyjaźni, sympatii, wszystko przenikającej. To jest wszystko obłęd, to jest wszystko głupota. To jest zaciemnienie tego stada, o którym mówi fizyka kwantowa, bo tylko fizyka kwantowa, drodzy Państwo, jest w stanie uzasadnić inteligencję stada. Stado zrzeszone w grupę, tłoczy się, rodzi się swego rodzaju ścisk, jak sardynki w puszce ludzie pozamykani, prawda, tłoczą się obok siebie, bo wtedy szanse na przetrwanie są dużo większe, prawda, i tworzą się obozy ideologiczne. Tutaj jakaś lewica, tutaj jakaś rzekoma prawica, łżeprawica, czy tam nie wiadomo co. Pośrodku stoją ludzie wolni, którzy zwracają uwagę na te wszystkie mankamenty, jeśli tacy są oczywiście, bo ja się do takowych zaliczam, krytykując to wszystko, co jest patologiczne, jak na przykład ta Zajączkowska. Zobaczcie tą cwaniarę. Nic nie powiedziała do was, nic nie powiedziała. Nawet nie mówi już nic o wyjściu z Unii Europejskiej, jak kiedyś była rzeczniczką Konfederacji, prawda? No taką karierę zrobiła, jak oni tam kradną w tej Unii Europejskiej. Ona się nie zgadza, ale o wyjściu z Unii Europejskiej nic nie mówimy. Przyszła, poszczekała, rodzina jest ważna, prawda, wartości są ważne, popłakała trochę w radiu, prawda, bo traumy ma z dzieciństwa i ludzie bili brawo, wielka królowa Polski na prezydenta, dajcie Zajączkowską, prawda, z Mentzenem, cwaniakiem obok, no to będziemy mieli sukces gwarantowany. Swego czasu, jak krytykowałem Zajączkowską, jak kandydowała do Parlamentu Europejskiego, to ludzie mnie chcieli rozjechać. Ludzie drodzy, prawda musi się rodzić cały czas poprzez śmierć w nas, czyli wpuszczenie śmierci w życie jest odpowiedzią na to pytanie. Każda forma rywalizacji, każda forma walki, aby tylko zdobyć władzę. Zdobędziesz władzę, masz już zagwarantowaną karierę polityczną, potem będziesz siedzieć w parlamencie, tak jak, prawda, Kukiz tam siedzi, kiedyś był wywrotowcem wielkim, ideowcem, prawda, do Jarocina jeździł i tego typu rzeczy, bzdury. Tutaj kolejni przychodzą stoliczek wywracać, byleby tylko władzę dostać, a następnie nad tymi ludźmi stać i wygłaszać hasła: prawo jest łamane, konstytucja jest łamana. Jak może być łamane prawo i konstytucja? To kto do tego doprowadza? Kto do tego dopuszcza? Żeby się prawda mogła rodzić, to system musi zmienić swoje nastawienie do życia, bo inaczej nic się nie zmieni. Zawsze ktoś przyjdzie, skrępuje system, prawda, ideowy, narzuci komuś rygor, I następnie będzie tępił opozycję, bo nie nastąpi sytuacja, w której władza otworzy swoje serce na własne zaciemnienie. Bo ktoś przyjdzie z boku, król pustkowia Jerzy Kaśków przyszedł z boku, rzucił światło na ludzkie zaciemnienie, powiedział władzy to czy tamto i władza powie: tak, dziękujemy panu serdecznie, że pan nam uwagę zwrócił. Chcemy zaimplementować pana tezy w nasze doświadczenie. Takiego systemu nigdy nie będzie i ten system ostatecznie i tak wprowadzi ludzi w systemie neomarksistowskim do nowożytnego obozu koncentracyjnego. Zło moralne jest potrzebne na służbie rodzenia prawdy, a jeśli zło moralne w tym procesie nie uczestniczy, prawda, rodzenia prawdy, które odbiera władzę każdemu bandycie, takiemu ideowemu chociażby powiedzmy, który wygłasza tezy, że nastanie dobro, pokój, spokój, bezpieczeństwo w stylu papieży, w stylu tych maciaków, czy tam nie wiadomo kogo jeszcze, że Bóg nas ochroni, że Maryja nam tutaj coś da albo nie da, będziemy się modlić, to na pewno będzie dobrze. Gówno będzie niedobrze. Z tym trzeba walczyć przede wszystkim. Nie bać się. Każda forma walki o przetrwanie w tej bezczelności ludzkiego życia, jak pokonać, przecież nawet w Polsce ludzie to by się pozabijali ostatecznie o to, kto tam, prawda, z tego tortu miałby wziąć więcej, prawda, starają się położyć łapy na jak największym terenie wpływów, wchodzą w układy z tymi politykami, z lobby przeróżnym, byleby władzę osiągnąć, byleby ten swój sukces tam załatwić, a reszta to już tam pal licho. Więc z tym trzeba by było walczyć. Jeśli ostatecznie ludzie zachowują się tak bezczelnie w stosunku do innych, to znaczy, że nie szanują życia. Nie mają szacunku do życia, nie rozpoznali życia, bo wszystko, co kroczy drogą zdobywczego wyobrażenia na naszym świecie, to wszechświat nam mówi i tak się wali, i tak upada. I wszystkie cywilizacje upadały, wszystkie te, które były budowane na podboju. Ktoś powie, że i ta cywilizacja neomarksistowska upadnie. Zanim ona upadnie i zanim zostanie przejęta przez roboty w pełni i sztuczną inteligencję, to zniewoli ludzi do tego stopnia, że ta cywilizacja w zasadzie już jest martwa, już jest upadła i nie ma mocy transcendujących, żeby się podnieść, żeby stanąć, prawda, na własnych nogach. Ona ryje pyskiem po ziemi w błocie, prawda, nie mając sobie nic do zaoferowania. Nawet sztuka nie była w stanie zmienić tego świata. A sztuka brudna, wskazująca na ludzkie zaciemnienie, na ludzi obrzydliwych, którzy przychodzą dzisiaj jako utajnieni narcyzi, prawda, jacy uśmiechnięci, ojejku, jak on schlebia ludzkiemu podziwowi. To na pewno nie jest narcyz, to na pewno nie jest egoista. To ty jesteś egoista, król pustkowia, to ty jesteś narcyz, to ty masz traumy. Gówno, prawda? Żadnych traum nie mam.
Narcyz uwiedzie, podejdzie tak, że ludzie sobie nawet z tego sprawy nie zdadzą, a następnie zdobędzie uwagę odbiorców na YouTube, zgromadzi 10 milionów ludzi wokół siebie i będzie kosił kasę, nie mając nic nikomu do zaproponowania. Bo kultura jest martwa, bo kultura nigdy nie domagała się, drodzy Państwo, od ludzi zmiany tego kierunku. Bo wszyscy uważali, że walka o przetrwanie jest czymś najważniejszym. Więc ludzie pozwolili się sformatować idei, edukacji głupkowatej, która czego cię nauczyła? Napisałeś świadectwo dojrzałości, no i co? Jesteś dojrzały? To jest dojrzały świat idący na wybory teraz już za niedługo? No nie. Wszystko to zostało skrępowane pod dyktando życia. Przetrwać za wszelką cenę i odnieść jakiś głupkowaty, nieznaczący dla wszechświata sukces. Bo Bóg ma życie w pogardzie. Bóg ceni ludzi odważnych, którzy nawet dosłownie w tym młodym wieku gotowi są to życie stracić w obronie dobra, piękna, prawdy i wartości, które są w trakcie powstawania. Bo człowiek, który przyjdzie jako szaleniec wygadujący rzeczy nie wiadomo jakie, to co się stanie? Zostanie odrzucony. Powiedzą mu, ale ty głupi tam jesteś, prawda? I 2000 lat temu przyszedł Chrystus i ludzie też powiedzieli, wariat. No człowiek szalony, prawda? Dopiero 350, 70 lat po śmierci Chrystusa Kościół katolicki, prawda, stwierdził, że my jednak zrobimy na tym Chrystusie doskonały interes. Nawet nie przyjęli idei Jezusa Chrystusa. Piąte przykazanie to było łamane w nieskończoność, prawda, na kartach historii. Zabić, pokonać, podbić, zdemoralizować i trzymać pod butem i sprzedawać zbawienie, prawda, bo kto do niebka chce iść, no to musi przez Kościół katolicki się tam dostać. Drodzy Państwo, zło moralne, jeśli nie będzie służyło kulturowemu postępowi, to przeistoczy się w zło destruktywne. W życiu wcale nie chodzi o życie. Wcale nie chodzi o życie. A im bardziej odwracamy się od tej tezy, zaczynamy chorować, wpadamy, prawda, w stany depresyjne, w obsesje, stajemy się słabi, prawda, no jak ktoś chce kogoś pokonać, no to sam jest słaby, no ludzie. Siła bierze się i odwaga bierze się z działania dla rodzenia prawdy, dla wspólnoty, a już sama nagroda czeka mnie za to, że to zrobiłem. Ja już rekompensaty nie potrzebuję. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie.
Sza-la-la-la, król pustkowia, sam wśród cieni trwa.